Okej, siemano, witam was serdecznie z tej strony PowN, witam was w Assassin's Creed 3. I co, odpalam grę, jesteśmy sobie przed domem tego całego ziomeczka, który ma nas szkolić. A Connor chce, z tego co widzę, się szkolić. Właśnie, Achilles się tak nazywa.
Good morning.
To you as well. You taking a trip?
I've decided to do something about the house, and you're going to help.
No i bardzo dobrze, podobno się rozpada, choć w sumie i tak ładnie wygląda, nie? Dobra, Connor. Nie wiem, czy jedziemy do miasta, czy nie, ale śmiesznie byś wyglądał z łukiem i strzałami na plecach w mieście. Chyba trafiłem.
Don't stare.
Sorry.
Come on.
Jaki mroczny klimat, taka muzyka.
This place is incredible. The people, the sounds and smells.
Czemu biegasz, powiesz mi?
I could walk these streets for days and know not even half its wonders.
I thought the same as you upon a time. These days, I much prefer the quiet of the countryside.
But there is so much life here. So many opportunities.
For a few.
Ups.
For a few.
Nie wiem, czemu on biega cały czas, ale to... Wow. Przejdziesz spacer? No, never mind.
There's a store close to here. You're to buy the items on this list. Tell them where the carriage is, and they'll see that it's loaded. Understood?
Yes.
Good. You're also going to need a new name. Your skin is fair enough that you might pass for one with Spanish or Italian blood. Better to be thought a Spaniard than a native. And both are better still than I.
That is not true.
What's true and what is aren't always the same.
What would you call me then?
Connor. Yes, that will be your name.
No i zaczynamy historię.
All right then. Off you go.
Kana. Dobra, czy ktoś nam będzie chciał zapieprzyć te pieniądze? Pieniądze, czy mi się tylko wydaje? Musi być jakaś akcja, prawda? Dobra. Niech ludziom się zrobi niezręcznie. Nie może powspinajmy się po zabudowaniach. Będą robić wytrzeszcz.
Dobra, 60 metrów do celu. Zima, zima. Bunch of grapes. Kiść winogron. Dostęp do bazy Animusa. Spoko, spoko. Wow, Connor, bez przesady. Sianka gdzieś tu nie ma, żebyś skoczył? Nie ma, popatrz, ale ci w chuja robią. No nic, zobaczymy, co to za sklep. Interakcja. I co my kupimy dokładnie? Zaraz będzie, że okradamy pewnie.
I need the items on this list.
Will you be paying with coin or trade?
Jak się ucieszył. Materialna kurwa.
Some of these things I have, some I don't. Lumber's hard to come by since my supplier up and vanished. I have the tools and pitch, though. Nails, too. So, where do you want this delivered?
Our wagon is near the State House.
No i co teraz? No jak nie mamy przecież... No dobra, czego on tam nie miał w ogóle drewna, tak? Mówił, że z drewnem jest.
I should return to Achilles.
To tak nagle wszyscy biegną, o co chodzi? No nic, zobaczymy.
What happened?
That's what we're going to find out.
No właśnie, co się stało?
Follow me.
Of course, Achilles.
With me to King Street. We'll show 'em.
Przestań gadać mi nad duchem, co?
Down to the customs house for a spree.
Ciekawe, czemu on kuleje, co mu się stało w tą nogę. <clears throat> Pewnie z kimś walczy. Wow, co to jakiś bunt jest? No nic, ktoś tu przemawia, także zobaczymy sobie. No nie, już zszedł. Oto menda. Aha, tu jest jakiś budynek.
I say again, disperse! Congregating in this manner is forbidden.
We're not going anywhere, Bug.
Oi! Why don't you go back to England?
No good can come of this chaos. Return to your homes, and all will be forgiven.
Never!
Not until you've answered for your crimes!
You're right, cowards!
You don't scare us.
Pointing guns at unarmed
We ain't afraid!
There.
Co tam jest? Uuu, Haytham.
That? My father?
No, pierwsze spotkanie.
Yes, which means trouble is sure to follow. I need you to tail his accomplice.
Jaka muzyka zarąbista, o Boże.
This crowd is a powder keg. We can't allow him to light the fuse.
But
But nothing. Do as I say and go.
Wiedziałem, że coś będzie. I knew it. Dobra, to jest on. To jest on, mam nadzieję, że to jest on, prawda?
O, przyspieszył. No to my też. Nie odwraca się tylko ziom. No to nie było przyjemne. Wow, to było dziwne nagle, co on tak zrobił? Nie wiem, czy on chce skręcić, czy nie chce.
Boy, you there! What's all the fuss about?
A. Jakiś scripting czy coś. Go tak nagle zablokowało. No i nagle tak wyrwał. Okej. Wiedziałem, że się tu odwróci. I knew it. Jesteś taki sprytny, na jakiego wyglądasz. No dobra, teraz mnie w chuja zrobił. Nie, no dobra, to jest oczywiste, że on się będzie odwracał. Come on. Okej, straciłem go znowu na chwilę. Aha, na drabinę wchodzi. Mam nadzieję, że tam z góry nie będzie patrzył. Ale dobra, poczekajmy, zobaczymy, jak to będzie. Nie. Dobra, fastem Connor. Dobra. Nie, nie widzi nas. Elegancko. To jest przywilej kamery. Że my go widzimy, on nas nie widzi. Jakby to było w pierwszej osobie, to by było co innego, ale... Dobry ziom. My go śledzimy, a on sobie chodzi normalnie po dachu. A, mam go ten eliminować. Uuu, ale z tomahawka dostał. Damn! Ciekawe, co teraz Haytham powie.
Not quite.
O nie.
Damn you! Fire!
Lol. Strzelają w ludzi. O fuck. Connor, łuk. <laughs> Nie, tu widzę, jakaś zamieć jest trochę. W sumie. Tak, żeby pewnie nie trafił, ale... Ucieknij ze strefy i działa incognito. Nie, no to chyba nie będzie trudne, prawda? To już mamy praktycznie koniec strefy. Tylko jakbyś... No ładnie doskakuje. A ej, no ruszże dupę, no Connor, no. Wow, no tego nie chciałem zabić, ale to... Spoko, spoko. Wchodź tu szybko. Wow, strzelają do mnie. Ilu ich musi być? Tyle strzałów. Tam poszło. Strzał za strzałem. O, ty. Dobra, walczymy z nimi. Chyba.
Jeb, no dawaj, dawaj, dawaj. A i cały czas muszę kontratakować, bo nie mam czasu na... Znaczy oni mnie cały czas atakują i... O właśnie, nie mam czasu na atakowanie ich. Ale dobra. Dobra, spieprzamy stąd, co ja się będę z nimi kurde użerał, jak tu mogę sobie uciec. Spaduwa. Patrzcie, teraz zrobię tak. Pyk. Patrz, doleciał. No tam kilku zabiliśmy, ale nie jest chyba tak źle, prawda? Dobra, może ich wybijmy po prostu, co? Wow, to było dobre. O, shit, ja mam mało HP. Dobra. To nie ma sensu chyba. Walczenie z nimi. Szczególnie, że mam mało HP. Fajnie ekran pulsuje w sumie. Czemu taka dziwna kamera była? Tylko... Wow! To było dziwne. A mnie ściął. Jak ja mogę przed nimi uciec? Ktoś mi powie? To by mi się przydało. Aha, super. Doganiają mnie. Super! Nie mogłem im w ogóle spieprzyć. Nawet nie wiem, kto to jest. Jakieś inne ubrania mają od tych wszystkich Brytyjczyków chyba, jeśli dobrze mówię. Dobra, ucieknij ze strefy. No ja bym bardzo chciał. To by było okej. Ech. Nie udało się. Dobra. Walczmy z nimi. Co ty myślisz, że taki sprytny jesteś, że sobie zrobisz taki przeskok i co? Nie w tej grze. <laughs> Nie ze mną. O, co to było? O, idą ci. I kto to jest w ogóle? Mogę się dowiedzieć. To nawet nieźle walczą w sumie. Tak nawet nawet. Tak nawet nawet ostatnio mnie zabili, czyli tak nawet chyba nieźle.
No i co to jest, no? Ja robię kontratak, a oni mnie atakują. Dobra. Uciekaj, Connor, Connor. Rób to, co mówię. No rób to, co mówię, no. Spieprzaj. No dobrze. Ale zrąbałeś. Masz mało życia. I co teraz? Czy znowu to przerobisz? O, choć w sumie może tak.
I need to find Achilles.
Jezu, udało mi się. Nie ma to jak skok wiary. Uff, czy jestem teraz incognito? Co ty masz?
You there, careful now. I'm here to help.
Who are you?
Well, just a messenger. Mr. Adams wants a word.
What?
Przepraszam, kto?
Why?
Well, you'll need ask him that yourself. He'll meet you tonight near Faneuil Hall. I suggest laying low till then.
Kim ty w ogóle jesteś? Nie wiem, co to było. Śmieszny łuk ma Connor. Mógłbyś tak w sumie... No nie wiem. Nie wiem, jak ty to robisz, że ci ta strzała nie spada z tego łuka. Czy łuku, łuka, nie wiem. Cóż, wygląda to co najmniej dziwnie. Dobra, idziemy do Achillesa. Ej, co ty zrobiłeś? Dlaczemu? Wow. Proszę, skok wiary. Wszędzie tylko skoki wiary. Aha, ale almanachy jakieś. Ojej, tym się w to nie chcę bawić, szczerze mówiąc. Co ty gadasz, że mnie teraz gonić będziesz? Ja tu mam Achillesa. Chyba. Nie. No nie, co ty gadasz, że ja muszę... O Boże. No, co najmniej dziwne.
You're Achilles' boy. Connor, was it? I saw what happened at the townhouse. A fine mess, that.
Who are you?
Samuel Adams, at your service.
A, no to ten ziomek, o którym mówił ten posłaniec jego.
Achilles asked me to get you out of Boston.
Explain.
The whole city's looking for you.
Oh yay, oh yay! A criminal stalks the streets, wanted in connection with the massacre at the townhouse. Citizens are advised to call the guards if they see him. £10 to whoever brings this madman to justice.
What am I supposed to do?
You can take down these posters for a start. Return to me once you remove the others.
No Boże, standard. <laughs> Zrywanie afiszy, tam zabijanie tych, to już było w poprzednim tym.
Nothing more to say so long as those posters remain.
Dobra. Afisze afiszami. Tylko trzeba się tam dostać jakoś z gra... Już mnie zauważyli. What the fuck. Can you tell me how? Ej, no spieprzajcie, albo wam wszystkich pozabijam, jak już się wkurzę.
Skocz, Connor, dobrze. Gonią mnie? Nie wiem, nie widzę. Pyk, na konia, proszę, popatrz. A ja ale nie chciałem. No dobra, dobrą siekę robimy. Ale spieprzamy już. Wow. To mi się podoba. <laughs> Tamtemu w ogóle wytegował. No dobra, no kończmy to, pozabijałem ich może, co? Dobrze, dwóch za jednym, tak jak można by powiedzieć. No dobra, został ten. I został ten. No chodź. Taki cwaniak jesteś. A, nie dał się tak. No, weź spieprzaj, daj się zabić. Czy ja ciebie mogę w ogóle zabić? Co ty na to? Powiesz mi? Co, dał się? Zabiłem go. Okej. Dobra, wchodzimy z tym typem interakcji. Nie wiem, czy to jest. Afisz, afisz, zdejmij afisz. Czemu nie zdejmiesz? Pięknie, Connor. Wrogowie cię szukają, ale przynajmniej nie atakują już. Na trzecim poziomie atakowali. Więc spoko, spoko. Wow. Like a boss. Dobra, jeszcze tutaj mamy jakiś cel. Puść się jak możesz. Bardzo dobrze. Co, przestraszyłeś się mnie? Wiedziałem. Wrogowie cię wykrywają. O, cześć. To by było na tyle. O, żeż ty. Daj mi przejąć inicjatywę, co, strażniku? Albo po prostu chcecie przedłużyć swoją śmierć? Po co oczekiwać?
No przecież kontruję, no o co chodzi? Cholera. Wkurzasz mnie. Może zgiń po prostu. Co jest? Chcę się strzelać z takiej odległości. Wow, fuck! Pierwszy raz coś takiego ten widzę. Spoko, spoko. Dobry finisher. Rozpierdala od słuchy. Dobra, interakcja. Wystarczy? Dwa afisze i tam gości dostarczyłem mu list.
Ah, Connor. There you are. I'd like you to meet Cyrus.
Cyrus.
Is he the killer?
Peace. Cyrus is on our side, or rather, for the right price, he will be.
Have you seen this man?
Watch and learn.
Oyez, oyez! Word has reached us that the man responsible for today's shooting may have been in disguise. A wig and makeup tin were found near the scene of the crime. Witnesses describe a middle-aged gentleman of pale complexion fleeing towards the wharves, rifle in arm.
Thank you kindly, Cyrus.
Pleasure.
Dobra.
Come on, then. There's still one last bit of work to do.
Dobra podpucha, nie? Najlepsze jest to, że strażnicy się na to nabierają, także.
Where are we going?
To the printer. Where do you think all those posters came from? They're made by a machine. We need to shut it down.
No to może prowadź. Excuse me. Możesz iść? Ja mam za tobą iść, prawda chyba? Czy nie? No nic, pójdę sobie sam. Tak, on idzie za mną. A, spoko. Tak, mam cel na mapie, także to jest prościzna. Mam nadzieję, że to jest to.
They set up a checkpoint. Come on. This way.
Co?
I can go by rooftop and meet you there.
No. Better you learn about the tunnels now.
Tunnels?
The Masons have a whole network of them under the city. They're quite useful when speed and secrecy are required.
Tunele, no nareszcie. Okej. Tunel tunelem, ale którędy mam przejść? Can you fucking tell me? No gdzie ten tunel? Come on. Nic, przejdę sobie tędy. Tak po prostu sobie przeszedłem.
Czy oni mnie przypadkiem nie poszukują, ale sobie tak przeszli obok mnie po prostu? No nic. Dobra, nie wiem, gdzie są te tunele. Nie mogę ich znaleźć. Aczkolwiek. Jestem tutaj i nie mogę nic zrobić. Aha, tu są tunele. No dobra. To byłoby miło, jakbym znalazł, bo chyba muszę tunelem przejść, prawda? Pokaż mi mapę. Zbliżenie. To jestem ja. Okej. Connor. Gdzie są tunele? Ej, no you don't say, no ich nie ma na mapie, to o czym my mówimy w ogóle. Come on. No nic, chyba muszę iść do tego ziomka naszego jakoś. Kto, kto? O Jezu, tam są. Aha, spoko. Dobra. Już nie jesteśmy incognito, jest lekka lipa. Bo ten ziomek oczywiście nas chuja zrobił. Dobra, powalczmy.
Unhand that boy or I'll see to it the whole city knows of your crimes. He's done no wrong. Let him alone.
O, wy kurde. Się ustawili w szereg i kurde strzelają.
Unhand that boy or I'll see to it the whole city knows of your crimes.
Jakie cwaniaki. Wow, kurde. Jaki multikill, what the fuck, Connor.
He's done no wrong. Let him alone. He's done no wrong. Let him alone.
No nie, no. Za dużo ich trochę.
Unhand that boy or I'll see to it the whole city knows of your crimes.
No. Tak, gadaj sobie, jak my będziemy walczyć. No, na pewno zareagują.
Leave him be. He's just a child.
Dobrze wyszkolone dziecko tak przy okazji.
Leave him be.
O Jezu, co, granat?
Just a child. He's done no wrong.
Nie.
Let him alone.
Tak dziwnie to wyglądało. No przecież kontrowałem, no.
Leave him be. He's just a child. Leave him be. He's just a child.
Ja ich po prostu wszystkich wybiję i by było na tyle. Co wy na to?
He's done no wrong. Let him alone.
Dawaj, kim jesteś? Jakiś wyższa ranga, co?
He's just a child. He's done no wrong. Let him alone.
No chodź, dobra.
He's done no wrong.
Jesteś ostatnim tutaj?
Let him alone.
No jak już na glebę padł, to... Spoko, spoko. Okej. Gdzie ty masz te całe tunele, ziom? Ty co się tak cofasz? Nie bój się mnie. Ja ci nic nie zrobię. Dobra, tu nie mogę nic zrobić. Chodź za mną. Pójdziesz za mną. Pokażę ci te tunele, jak nie wiesz, gdzie są. Chodź sobie, ty o nich mówiłeś.
Here we are, then. I'll see you inside.
Wow, ale z ciebie jest sprytny typ. Te posterunki są kurde rozprowadzone, mówisz o tunelach, żeby przejść niepostrzeżenie i nagle mieliśmy ich wszystkich tam rozkurwić i tu przejść? What the fuck is wrong with you, dude? To było dziwne.
Hold on.
Jak ciemno, Boże. Weź tu jakąś lampę czy coś. Dobrze. No dobra. Niezłe te tunele, fajne, fajne, ciemnutko. Pamiętam, że w poprzednich częściach to się po prostu wchodziło i wychodziło od razu.
Use your lantern to light the lamps, Connor. They'll help us find our way should we get turned around.
I wonder why they built these tunnels.
A to po co? Zaraz, zaraz, co tam pisało, że ja mogę rozpalić coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Ale to chyba jeszcze nie tutaj. Czyli tu? Trochę mi zwierząt. Śmiesznie. No nic. O, chyba o to chodziło, prawda? No właśnie. Nie, no nie jest tak najgorzej, nie?
Excellent. Let us move on.
I'm going, I'm going. Tamtędy chyba nie przejdę, także... Chodźmy tędy.
Much as it pains me to say it, we must follow the rats, as they often move in the direction of an exit.
No to chyba idę, prawda? Uspokój się, ziom. Zapalimy sobie tutaj, pyk. Pyk, zapalamy, pięknie, świeci się. Idziemy za szczurkami. I oto jesteśmy przy wyjściu.
Well, well. You were right. I apologize for ever doubting. No wonder Achilles has taken such an interest in you. Arse.
I don't suppose lockpicking is part of your repertoire?
Spróbuję. Zobaczymy. Albo po prostu weź tam hałka i rozwal. Żebym nie powiedział brzydziej. Dobra. Okej, L już mamy. R. Come on, muszę znaleźć. Dobra, mam. Come on. Dawaj. Udało ci się?
Well done. The printer isn't far. Let us reconvene there.
No dobra. No to lecimy do drukarni. Spoko, spoko, misja ukończona. Pełna synchronizacja, proszę. Czyli Connor wszystkich tam rozjebał. No dobra. <laughs> Ciekawy jestem, ile on ma lat. 15, 16? Dobra, ja myślę sobie, że skończymy tutaj odcinek i on ma już 29 minut około. Także zobaczmy jeszcze, czy to coś jest. Nie, nie widzę żadnego oddziału czy coś. Dobra, kończę i spotkamy się w następnym elo.